Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Ja to SafeMod, a dzisiaj nowy format, który tak naprawdę na razie będzie pierwszym odcinkiem, a później zobaczymy, jak on będzie gdzieś tutaj nam się rozwijał. Czy wiesz, czy wiesz, czy wiesz. Na razie tak go tutaj nazwę, czy taka nazwa, może troszeczkę nie wiadomo, o co chodzi, ale ogólnie to będą różne porady, ciekawostki związane z Bloonsami. Wiele osób z Was mi to już proponowało, dlatego też takie coś tutaj oczywiście sobie zrobimy. Na górze losowe komentarze, bo no jeszcze nie ma komentarzy z tej stricte serii. No i oczywiście dziękuję Wam za Waszą aktywność pod poprzednimi filmikami. Jeśli macie tego ochotę, tą nową serię wesprzeć, to zostawcie masę, dosłownie masę łapek, nawet do 2000 możemy dobić. No dobra, to jest nierealne, ale do 600 według mnie da radę tyle dobić. Ale to mówię, to wszystko zależy od Was, od Waszej aktywności, zaangażowania, chęci. I o czym dzisiaj? Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś takim jak Big Balloon, czyli coś, co jest dostępne w achievementach, tylko że jest to ukryte. Big Balloon. To dostaniecie tylko i wyłącznie z bohaterem Patem, czyli jeśli macie naszego tutaj grubaska Pata, czy tam umięśnionego giganta, to możecie uzyskać sobie ten achievement, który zwiększy wam wszystkie balony oraz sterowce. Ja go teraz tutaj odbiorę i wam wytłumaczę już w gierce, o co chodzi i jak go też zdobyć. Big Balloon. W tym momencie powinienem mieć aktywną jeszcze jedną opcję, która jest dostępna tutaj jako ekstra. Z tego nie miałem poprzednio i mam tutaj możliwość włączenia sobie Big Balloon. I tak, już w tym momencie mamy tą opcję, czyli wielgachne balony. I teraz jak to coś w ogóle zdobyć? Pokażę wam to na przykładzie, czy pokażę wam, jak ona wygląda na przykładzie zwykłej standardowej gierki Easy, bo też tutaj za bardzo nie chcę pokazywać tych naprawdę wysokich, wysokich rund, chociaż może pogramy sobie później jeszcze dalej. Wróćmy naszego pata. Jak mówię, wszystko jest standardowych rozmiarów póki co, prawda, nic się nie zmieniło, ale jak puścicie tylko i wyłącznie rundę, zobaczycie, że coś tu chyba nie pasuje. Kto zgadnie? Kto zgadnie, co w tym obrazku nie pasuje, co się tutaj w ogóle wydarzyło? No próbujcie, próbujcie, kto z was zgadnie, co tutaj nie pasuje. No oczywiście balony, są one przeolbrzymie. I teraz najważniejsze, to co was pewnie interesuje, jak zdobyłem ten achievement, bo wy go standardowo nie znajdziecie na liście. Musicie wygrać Patem, czyli w teamie, w którym będzie Pat jako wasz bohater, musicie wygrać 10 gier, obojętnie jakich. Mogą to być easy. Ja to nabijałem sobie na easy deflacji, bo to jest najprostsza gra. Ustawiacie Pata, ustawiacie dwóch ninja, jednego alchemika i to wam po prostu przychodzi. Trwa to kilkanaście minut, każda gra, 10 gierek i macie już to załatwione, więc bardzo, bardzo prosto oczywiście. No i się nie trzeba nic dosłownie nad tym namęczyć.
I najważniejsze, czy to coś zmienia odnośnie gry, te wasze wielkie balony? To może zaskoczę, ale nie, tutaj żadnej zmiany mechaniki nie ma. To jest tylko efekt graficzny. Widzicie wielkie balony i nic więcej tutaj się w gierce nam nie zmienia. Więc z jednej strony to jest dobre, bo to jednak jest taki fajny efekcik. Nie macie ani lepszej celności, bo są one większe, to jak gdzieś strzeli wam to ten nasz bal, no to trafi ekstra jeszcze jednego balona, bo jest on większy, więc ten zasięg jakiś tam jest. Nie, tutaj tego nie macie. Więc to jest tylko i wyłącznie takie po prostu wow, mam po prostu wielgachne baloniki, mogę się tutaj po prostu teraz pochwalić. Ale to jest nic, oczywiście najlepszy efekt jest przy sterowcu. I tak naprawdę nie wiem, czy powinienem wam tego pierw pokazać, bo tutaj możemy sobie rozgrywać te gierki, ja wiem o tym, ale no ja wiem, że wy tutaj przyszliście po tą ciekawostkę, więc po wielkie baloniki, więc zobaczmy sobie, jak one tutaj wyglądają na przykładach tych naszych tutaj standardowych rzeczy. Ustawimy sobie kogoś, kto będzie się mógł tutaj troszeczkę pobawić, więc oczywiście ninja małpkę, podcofanie, to jest po prostu the best buildzik, takie, że tylko i wyłącznie taki for fun, jak to się mówi, żeby po prostu było zdecydowanie zabawnie tutaj. No i mamy nasze ustawienie, jednego kolegę, no i oczywiście ruszamy tutaj z jednostkami. Czyli co? Moab. Patrzcie, jaki jest Moab. Moab jest domyślnie wielkości Bada. Tak, standardowy Bad to jest właśnie ten Moabik. Więc no to już samo siebie mówi. BFB to już w ogóle jest też kolos, prawda? To już też jest kolos, jest on większy od standardowego Bada. A Zong? No Zong to już sami widzicie. On jak już wychodzi z tej mapy, to zajmuje, nie wiem, 1/4 tej mapy. Oczywiście mówię o ścieżkach, prawda? Więc to już jest naprawdę wow. <laughs> Naprawdę olbrzymi wręcz. Co dalej? W przypadku DDT ona jest chyba wielkości ogólnie Moaba, tak. Ona jest leciutko większa od Moaba. No i na końcu oczywiście macie z waszego Bada. No to już zajmuje tą mapę. To już tą mapkę troszeczkę zajmuje. Troszeczkę dużo bym powiedział, bo jak sami widzicie, no Bad jest mega, mega ciężki. Właśnie, bo ja mało kiedy tak naprawdę spotykam tego Bada. On jest bardzo ładny, bardzo ładnie on wygląda tutaj właśnie na tej grafice. A ja go jeszcze mało kiedy to spotykam. Nie wiem, od której rundy on się pokazuje, bo on dopiero jest na tych rundach powyżej setnej na pewno, bo innej możliwości nie ma, rzecz jasna. On musi być po tej rundzie setnej, ja tutaj nie zobaczę, bo to jest do setnej rundy. Jest wytłumaczenie, kiedy to się pokazuje. Fajny, no naprawdę jest mega, mega fajny. Ciekawi mnie jeszcze jedno, chociaż to chyba nie wpływa na niego, bo tak coś wydaje mi się, że to byłoby bez sensu.
Ale zobaczmy sobie. Czy rozwali go? Nie. Nie rozwala mu opancerzenia, więc chociaż mam tutaj możliwość bicia tego pancerza, to on tego pancerza mu nie zniszczy. Okay. No ale jak widzicie właśnie, to jest ta cała nasza mechanika. Big Balloon. Naprawdę baloniki są przeolbrzymie. I to jest ciekawa zmiana. To jest ciekawa rzecz, która nam tutaj podochodziła. Jednocześnie też chcę wam powiedzieć, że jeśli ktoś kupi sobie Double Casha, to w tym miejscu go ustawiacie. I tak, jak po prostu widzicie, nie mam Double Cash, a ten Big Balloon jest ciekawe. Prawdopodobnie w przyszłym odcinku też zagramy sobie z tym trybem, bo to na pewno będzie fajne, bo to tak przeważnie z tym wszystkim jest. Te trybiki są mega, mega ciekawe. No dobra, puśćmy sobie tutaj jeszcze Loxa i zobaczmy. Już z tego nam się uda. Na deflację oczywiście, bo deflacja jest bardzo fajna. To właśnie pokażę, jak to ustawić. Ustawienie mapki na deflację jest bardzo, bardzo proste. Też mnie pytaliście, jak expić. Expicie dokładnie na tej mapie. Dosłownie na tej mapie jest expienie. Nie na innej. Nie bawicie się żadną inną mapką. Czy nie, z inną mapką, z innym trybem gry. To jest tryb ekspienia, deflacja. Stawiacie teraz tutaj, kogo chcecie ekspić. Załóżmy, że ja potrzebuję wyekspić sobie, no dobra, nie będzie ninja małpka, bo tutaj później pójdzie nam to najszybciej. Stawiam dwie ninja małpki, bo wiem, że na tyle mnie stać. Stawiam na upgrade'zie 4.1 oraz 4.0.2. Ja sobie do nich dokładam sobie jeszcze alchemika. I tak naprawdę to jest wszystko. Nie stawiam tego więcej, bo nie ma sensu. Alchemik najlepiej zachowuje przy dwóch jednostkach, wtedy boostuje zawsze te dwie naraz. Zresztą zobaczcie sobie sami. Ten efekt graficzny będzie na dwóch, bo to już testowałem, że on na dwóch się powinien utrzymywać tutaj. O, widzicie, już w tym momencie się już utrzymuje on na dwóch. Na początku może wydaje się, że to jest tylko jeden, ale później zobaczycie, że one się pokrywają ze sobą. Przy dwóch się jeszcze pokrywają, przy trzech jest zawsze tak, że jeden jest pusty. Jeden jest zawsze pusty, więc tak tutaj tak to wychodzi, nic na to nie poradzę. Tak to jest realizowane, ale też jak sobie zobaczycie na ten efekt, widzicie? On ledwo znika i się pokazuje. Więc ja bym się trzymał tego, że faktycznie alchemik spokojnie dwóch utrzymuje zawsze. W przypadku trzech jednostek tam już oczywiście są problemy, ich już nie zawsze jest w stanie on utrzymać. Ale to jest ten właśnie build. Tak się gra na deflacji, żeby nabijać tego expa. Tak go nabijacie najszybciej zdecydowanie. Chociaż tego głównego expa, nie wiem, jak on się nabija pod ten sposób. To sobie kiedyś sprawdzę. I tutaj tak, poziom mapy, na którym gracie, ma znaczenie. Gracie na mapkach easy, tak jak ja w tym momencie, oczywiście nabijacie tego expa mniej.
Czyli na mapkach typu beginner. Jeśli gracie sobie na mapkach typu expert, to ten level jest troszeczkę mocniejszy. Tylko że tam trzeba bardziej pokombinować, bo taka standardowa taktyka jak ta może wam nie wystarczyć. Więc od razu wam mówię, że tam może być troszeczkę ciężej, ale wszystko, dosłownie wszystko, co tylko chcecie, jest do realizacji. A te baloniki, no według mnie są warte zachodu. Patrzcie, to jest piękne. Chociaż te tutaj, no czarne i białe są malutkie, prawda? Ale one domyślnie są bardzo małe. One są powiększone ile? Trzykrotnie, czterokrotnie? Coś koło tego, prawda? Gdzieś tak to będzie. Trzy, czterokrotnie są one powiększone. Pierwszy Moabik, jak widzicie. Tutaj nie macie żadnego problemu. Macie też jeszcze 5000 na wybudowanie kogoś innego, więc teoretycznie ja wiem, że tak sobie nabijałem na początku te wszystkie jednostki, zostawiałem builda, który składał się właśnie z naszych tutaj ninja małpek, a później jakby dobudowałem tą jednostkę, którą chcę expić. Tak mi to szło najlepiej, przez co u mnie ninja małpka jest bardzo mocno wyekspiona, ma bardzo, bardzo dużo expa, a pozostali mają tak sobie. No tak sobie, żeby tylko nabić to, co potrzebowałem, a później już używałem ich w trakcie normalnej gierki. Dobrze. W takim razie ja wam dziękuję. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału i mam propozycję. Spróbujcie wymyśleć nazwę. Jaką nazwę byście dali takiej serii tego typu? A jak macie jakieś ciekawostki, to piszcie w komentarzu do mnie na Discordzie, bądź na PW na YouTubie, bądź oczywiście w Facebooku. Ja wtedy je przeglądnę, dowiem się dokładnie mówiąc, o co kaman z nimi. No i oczywiście odcinek z tego również się pokażę, no i powiem, od kogo ta ciekawostka przyszła do mnie. Chyba że kilka osób to poda, to wtedy po prostu powiem, że kilka osób to samo napisało. Ale podejrzewam, że przeważnie to będzie jedna albo dwie osoby góra, więc wtedy będę mógł spokojnie je przeczytać. Dobrze. Dziękuję wielkie za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Chyba że jeszcze dzisiaj coś ekstra zrobię, ale nie wiem, czy zdołam. Na razie. Hej, hej. Pa.